Siemanko, z tej strony Łatkapl i dzisiaj otwieramy na okienko. Jak nie widzieliście w poprzednim odcinku, to polecam obejrzeć już, bo było duże okienko, że to mi tak ciężko, bo ono się rozjeżdża. O, dobra. To będzie, to będzie, to będzie. Wiaderko. Jest w moim ulubionym kolorze, czyli zielonym. I dobrze ulubione. Muszę to przypiąć. Dobrze. Zamiast postawiać to książce, która nosi tytuł Rasy Koni, bo sobie ją czytam, więc jest łatwiej. O. Spróbuję, żebyście to widzieli, nie że złożę w powietrzu. No myślę, że jak jedno zrobimy, będzie wtedy łatwiej drugie. Tylko jak to zrobić? Widzowie. Ja będę potrzebowała pomocy mojej mamy. A nie, jednak się udało. To i drugie się uda. A udało się? Nie, jednak nie. No dobrze. I trzeba poprawić. To coś nie chcę się wczepić. No jakoś to jest. I dzisiaj wiadro, to jest sama, jak już mówiłam. Znaczy ja tą książkę odsunąłem, tą głośnik. Bo się ładować, to się telefon ładuje. I tak to wygląda. Takie ładne, zielone wiaderko.